Pacjenci z neurogenną dysfunkcją pęcherza wymagają szczegółowej opieki. Wymagają okresowego wykonywania badań diagnostycznych. Te badania diagnostyczne to są takie. Mianowicie badanie moczu. To badanie moczu może być wykonywane przez pacjenta, jak mówiłem wcześniej, za pomocą testów paskowych. Co 2 miesiące powinno być prawdziwe badanie moczu w laboratorium. Co 6 miesięcy powinno być wykonane USG układu moczowego, ale to USG musi zawierać również dodatkową informację, czyli kontrolę zalegania po mikcji. To znaczy trzeba sprawdzić, czy pacjent opróżnił pęcherz do końca, czyli badanie USG z pełnym pęcherzem, następnie pacjent idzie do toalety, oddaje mocz, wraca i sprawdzamy, czy opróżnił pęcherz do końca. To badanie może być uzupełnione przez proste badanie, które się nazywa flow, czyli przepływ. Jest to badanie również nieinwazyjne, polega na tym, że pacjent oddaje mocz do specjalnego naczynia, które jest wagą i określamy przyrost masy w czasie za pomocą wykresu. Kontrolujemy zaleganie po mikcji, jest to bardzo istotne badanie. Raz w roku lekarz urolog powinien obejrzeć tego pacjenta, sprawdzić jego stan ogólny, jak również przejrzeć badania. Raz na 2 lata powinno być wykonane badanie urodynamiczne. Badanie urodynamiczne już wcześniej omawiałem. Jest ono i powinno być wykonywane u wszystkich pacjentów z neurogenną dysfunkcją pęcherza. Chciałbym następnie omówić czynniki ryzyka związane dotyczące pacjentów z neurogenną dysfunkcją pęcherza. Przede wszystkim czynnikiem ryzyka są infekcje połączone z gorączką. Następnie powtarzające się infekcje moczowe. Kryzysy nadciśnieniowe. To jest patologia, która się nazywa autonomiczna dysrefleksja, omówię to później. Wzrost objętości zalegającego moczu, czyli jeżeli pacjent po badaniu USG stwierdzi, że jest dużo więcej zalegającego moczu niż w poprzednim badaniu, to jest patologia, która wymaga wyjaśnienia. Zmiany morfologiczne w pęcherzu. Morfologiczne, czyli kształtu, budowy pęcherza, czyli pojawiają się uchyłki. Następnie pojawienie się nowych lub nasilenie się istniejących problemów mikcyjnych. To wszystko są czynniki ryzyka. A teraz dwa słowa o autonomicznej dysrefleksji. Jest to patologia, która dotyczy osób z uszkodzeniem rdzenia kręgowego, dosyć wysokiego uszkodzenia w odcinku szyjnym. Przy wypełnionym pęcherzu dochodzi do pobudzenia nerwu błędnego i w wyniku tego pobudzenia dochodzi do bardzo przykrych objawów, takich jak uczucie gorąca, pocenia się, zlewnych potów, kołatania serca Ale najbardziej groźny jest wzrost ciśnienia tętniczego krwi. Gdybyśmy takiemu pacjentowi w czasie takiego ataku sprawdzili ciśnienie krwi, to ono może wynosić 200 i więcej. I dlatego tacy pacjenci muszą być w sposób szczególny leczeni. Tacy pacjenci muszą być traktowani w sposób wyjątkowy. Trzeba zlikwidować autonomiczną dysrefleksję. Mamy na to sposoby i farmakologiczne, jak również sposoby operacyjne.